Jeszcze trzy kable, nie? Jakbyś go... Jakbyś go... Czekaj, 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 czekaj. Jakbyś go wziął tak bardziej stąd, żeby wiesz, żeby było widać te... Bo on chce, on chce gumę spalić, wiesz?
Aha, dobra.
A ja myślałem, że trochę inaczej będzie wyglądało. No ja tu myślałem, że on w miejscu stanie.
A.
Zobacz coś w ogóle?
No wiesz, coś tam widać, ale...
O, ho, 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 ho. Poszedł dym, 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 dym. Nieźle. Nieźle, <laughs> nieźle tam poszedł. Tomek! A jakbyś go na ręce trzymał? Ucieknie ci? Ucieknie.
Ale do tyłu, na wstecznym. Do tyłu go tak nie przykniesz jak do przodu. Wiesz, bo inna masa.
Rozwój. I...
Zaciągnij i na wstecznym. Zaciągnij ręczny.
Na wstecznym palić? Nie.
Nie?
Ty, dobra, może, może styknie, bo to może psiarnię przyjechać. No chyba, chyba tą lampę. Tu dodaję. Berło, halo. Pierwsze miejsce.